Prezentujemy Państwu duży, rodzinny dom wolnostojący zlokalizowany w podwarszawskich Otrębusach. Na parterze znajduje się wysoki salon z kominkiem oraz dwa duże pokoje, na przykład na sypialnię rodziców i gabinet. Niewielka, ale funkcjonalna, jasna kuchnia ze stałą zabudową, otwarta na dużą jadalnię. Na tym poziomie znajdziemy też dwie łazienki, jedną z natryskiem, zaś drugą z wanną. Piętro może być idealną przestrzenią dla dzieci. Oferuje trzy doświetlone sypialnie, jedną z balkonem oraz hol, który w przyszłości może być dodatkową łazienką lub garderobą. W piwnicy znajduje się garaż i kotłownia z piecem gazowym oraz dodatkowa przestrzeń gospodarcza. Dom otacza duży i malowniczy ogród z przepięknym starodrzewem. To niezwykle spokojne miejsce, więc po ciężkim dniu można się tutaj z powodzeniem wyciszyć i nacieszyć sielskim klimatem, leniuchując na przykład na hamaku wśród szumu drzew. Jeśli poszukujesz domu z ogrodem, świetnie skomunikowanego z Warszawą, to ta nieruchomość może się stać Twoim wymarzonym miejscem na ziemi.